Rozładunek bel Farmtrac w akcji, bo 60 nie dała rady tak wysoko podnieść beli, bo bele są dość ciężkie, ważą ponad około 700 kilo, 800, i 60 nie dała rady podnieść. Bo są zbite i musi na soja Farmtrackiem wywalać. Rozładunek bel Farmtrac w akcji, bo 60 nie dała rady tak wysoko podnieść.
Już, kurwa, zdjęcie!
Masz to, masz ten nożyk.
Pizdu, bo przez ciebie to nikt nie chce robić.
Masz ten nożyk. Bo bele są z prasy matkali, są zbite i mogłaby 60 ich nie podnieść. Wczoraj jak wujo kładł na łące, to tak samo tego przełdzi tak samo podnosiło bez obciążnika z przednim napędem.